Siema.
Siema, gdzie jest Milo?
Chyba się spóźni, coś takiego gadał.
Kurde, no dobra, czekamy.
One eternity later.
O!
Hejka mi się pysie cukiereczki w moje, ty, słodziaki, no, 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 no po prostu, no.
Nie, nie dało się dłużej?
Mm, Twój stary.
Hach.
Dawaj dalej.
Dobra, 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 panowie. Y, czy wiecie, co dzisiaj będziemy robić?
Nie.
Głaskać Niemca po hełmie?
<laughs> Dokładnie. Nie, dzisiaj wejdziemy na taką świetną stronę, która nazywa się TierMaker. Pewnie ją nie zna, pewnie jej nie znacie. Pewnie jej nie znacie, ale no. Także no idziemy, panowie. Dobra, panowie, jesteśmy już na tej pięknej stronie. Jak widzicie, mamy tutaj świetne tier listy, między innymi tą coś, co się dla Moila przyda, Hotman Cartoons, ale to to nie dzisiaj.
<laughs>
Yy,
Głodnemu chleb na myśli. Głodnemu chleb na myśli.
dobra, zacz, zacznijmy od y, najlepszej yy, tier listy, czyli wpisz wyszukiwarkę Among Us, bo musimy zacząć od czegoś dobrego.
Among Us Roles.
<laughs> To jest How Likely to Go <laughs> Among Us.
To jest, to jest Among Us.
Tam masz takie how...
Turet zrobił gdzieś rolę.
Masz How Likely to Go Insane, co wygląda bardzo fajnie. Możemy...
My Little Sister is among them.
Dobra. Myśl, wy, wybierz to How...
Football.
To na was. Studia Abroad.
Oje, to, to, no, jest, jest.
<laughs> Orange Town. Weź to Orange Town odpal. Wygląda fajnie.
O jest, to co mamy.
Orange Town. Można...
Co to jest?
Nine.
A ja nie znam tych postaci.
<laughs> Ja też nie znam, dobra, wywalony w to.
trzy zero.
Zróbmy tier listy Among Us.
O, pięć zero jeden masz.
Dobra, ro, chodź, chodź. Nie umiem po...
Dobra, włącz tam pięć zero jeden, bo my się z tego nie rozczytamy.
Tylko nie umiem, nie umiem po rosyjsku. Dobra, dawaj. O Boże, dobra, e, ta rola pierwsza, altruista. Altruista to jest świetna rola.
To jest B. To jest mid.
Z D.
Ja bym dał D, no niech będzie.
D jak dupa.
Dobra, git.
I, i w ogóle jesteś dupa i to z uszami.
Dobra, amnesiak. Amnesiak, amnesiak to jest fajna rola, dajemy C.
To jest A.
Nie lubię jej, ale okej.
Dobra, arsonista jest średni, przereklamowany. Dajemy na B. Auriel jest tragiczny.
Auriel jest tragiczny.
Yy, czy to jest Black, Black Miner? Blackmailer.
Blackmailer jest spoko imo.
Jest git, no, daj go na A. Albo dobra, na B może być.
Na S.
<laughs> Dobra, i będzie na A.
Na S.
Yy, Bomber jest słaby, daj go na C.
Bomber jest, bomber, bomber jest dobry, dajmy go na C.
Detektyw jest tragiczny, dajmy go na D.
Na D.
<laughs> Doomsayer jest...
Doomsayer byłby tutaj, ale go zreworkowali, więc jest tutaj.
No. Engineer.
Inżynier A.
No B.
Taki ten premium tutaj po prostu jest.
Escapista, Escapista Dave, Dave, dupa.
Premium. S K... <laughs>
Nie, to jest Sigma rola.
Dave, Dave, dupa. Escapista jest fatalny.
Co to jest rola, bo nie widzę tam kolorem.
To jest zajebista rola.
Do tarcza, czemu się ten plebs nie nadaje?
Nie widzę, ko nie widzę koloru, co to jest za rola.
Cicho. To jest Exe. Exe jest słaby.
Jak za średni. <laughs>
<laughs>
Dobra, glitch, glitch, glitch. Glitch jest fajny.
Zdejmij tego escapistę! Co ty robisz?
No ale Glitch jest... W sensie Escapista jest Sigma, co ty chcesz?
Nie jest Sigma!
Dobra, cicho. Jest Sigma, jest Sigma.
Zdejmuj go! Nie jest Sigma!
Glitch też jest Sigma.
Dobra, yy, Granader jest, jest
Użyjesz tej jego umiejętności, tam nagle pięć typów.
Grenader jest słaby.
przereklamowany. Guardian Angel jest tragiczny.
D. D jak dupa.
Nie, on, on czasem jest ciekawy, więc dam go na...
No nie!
Counter C. I,
Ta rola jest spoko, tylko się psuje, więc
B. B.
no.
B.
Investigator D. Nawet bym na ego dał, jakby można. Dodaj, dodaj, do, dodaj ten tier, tier na Investigatora.
Kogut by się, kogut by się nie zgodził. Niech się dodaje.
Albo na Survivora. Kliknij tą zębatkę. Zębatkę. I masz add new row. No co ty klikasz? Add a row.
Śmieci.
Survivor. Ale nie, ty edytujesz, chłopie.
A!
<laughs> Co ty żeś zrobił?
Napisz dupa D.
Dobra, anyway, robimy. Eee, Janitor. Janitor jest fajny, ale ciężko nim grać.
C.
Mało go używa osób, więc...
Jester jest fajny, ale jest nudny czasami.
Jester fatalny.
Ja nie, nie lubię.
Major po tym, co mu... Major po tym, jak go skrzywdzili w D.
Nie, C, szczerze mówiąc, fajnie teraz Major, nie.
C, nie będę dał B, bo on zatrzymuje czasami impostorów.
Medic jest nudny.
Nie, Medic jest spoko, Medic jest na A.
Ale ciężko, ciężko grać Medykiem.
Ja za- za- zazwyczaj daję medyka impostorom, więc...
E, medium, no taki, jak
Medium.
Mm.
umiesz nim grać, to dobry jest.
Damy go na D.
Miner. Miner jest na S.
Miner D, D. Miner D.
Znaczy, Miner jest spoko, tylko jest przereklamowany.
Dobra, wy w ogóle nie umiecie tier listować. Dajecie Escapistę na S, a Minera na C. No co to jest za rating? No nie wiem.
No, idealna. Dobra, Morphlinga daj na...
Morphling, nie lubię Morphlinga, ale to jak chcecie.
Na A dodaj.
Morphling jest...
Mystic jest fajną rolą.
Mystic jest git.
Tylko Mystikiem trzeba umieć grać. Co, co to ma być?
Jest debilną rolą.
Mystic jest fajną rolą. Nie umiesz.
Oracle jest dobrą rolą.
Oracle jest na S.
Phantom jest wkurzający, dałem go na A.
Dajmy go na A.
Dałem go na A.
Plaga jest
Jest
Plaga...
Sigma.
świetna. Prosecutor jest dziwny. Nic nie robi tak szczerze.
Prosecutor też jest świetny.
Seer jest A.
Ser jest fatalny, dajmy go na S.
A. A. Sheriff jest B.
Sheriff S.
R...
Taka normalna rola.
S.
B.
Snitch jest słaby.
Snitch.
Snitch jest słaby.
D jak dupa.
Słaby.
Snitch jest dobry, dajcie go na...
Spy jest też słaby. O, dodaj, dodaj, dodaj spe...
Spy jest dobry, Spy... Ej, stój, stój, stój! Spy jest dobry, daj go na...
Cicho! Dodaj specjalną e, kategorię.
Daj Spy'a na D.
Dodaj, <laughs> dodaj specjalną kategorię Survivora.
No nie dam Spy'a na D. Jak się dodaje?
Add, add a new row. No kliknij tą zębatkę. Nie pobieraj tego. Add a row. No dodałeś dwie już! A nie, new. I zmieniłem na Survivor. Daj tam Survivora. <laughs> Dobra.
Wiesz, tak śmiech.
Pap, Swapper jest słaby.
Swapper jest słaby.
No to...
Ej, ej, ej.
Czemu tam próbuję W?
<laughs> Cooper jest dobry.
Na S.
Ale jakoś tak me mega rzadko, mega dawno go nie miałem.
Tracker jest słaby. Yy, Traitor jest dziwny.
Traitor jest dziwny.
Fajny zamysł.
Masz całkowitą rację.
Oni go za późno dają.
Transporter D. Trapper jest tragiczny.
No, Chips lubi trap. Znaczy, o, no nienawidzi.
Yy, Undertaker jest taki B taki. Taki normalna rola. Vampir jest
Wampir
Wampir S.
S.
jest A.
S.
<laughs> Co?
Dobra, ej, dawajcie zrobimy ra...
Vampire Hunter przestał istnieć, więc cokolwiek.
No.
Do Survivora daj.
E, L R R jest nawet git.
To jest A. Albo S nawet, imo.
Weteran też S. Vigilant to Vigilant, on niech usunie się te playlist, playlist, tier listy.
Warlock jest Sigma.
Warlock S.
Warlock jest Sigma i Werewolf jest też.
To też jest Sigma.
Sigma.
Dobra, mamy tier listę.
Dobra, dawajcie tier listę imion żeńskich.
Dobra. Pisz y, imiona żeńskie. <laughs> Imiona męskie.
Żeńskie. Imiona żeńskie, bingo.
O Boże.
No kur...
Nie, za długie, nie chcę tego robić. Weź jakieś krótkie.
Żeńskie.
O, to jest git.
O, no i git.
Dobra. Kinga.
Kinga. Kinga jest S.
Kinga jest...
Kinga jest git.
Nie.
Czemu, e, czemu S?
Dobra, na A.
No, B.
<laughs> B. Justyna, Justyna jest fatalna.
Justyna to zajmie w ogóle. Pozdrawiam wszystkie Justyny.
<laughs>
Yy, Wiktoria jest fajna, daj na A.
Wiktoria jest fatalna.
No, Wik- Wiktoria u mnie w klasie jest fatalna, ale...
Dobra, Wiktoria jest nie najgorsza, dajmy ją na... No ale nie no, gdzie na S?
Celina, dzi...
Na A ją daj.
Celina takie dziwne imię.
Celina.
Co to jest w ogóle?
No, no D.
W życiu bym tak nie skrzywdził córkę, pozdrawiam wszystkie Celiny.
Ewelina D.
Ewelina jest nie najgorsza.
Klaudia daj na B, bo to imię mojej siostry.
Klaudia na B.
Ewa to samo co Ewelina mi się wydaje, ale...
No Ewa to jest pierwsza kobieta, no.
<laughs> Co to mi się...
Ewa to... Ewa zjadła jabłko, jest kurczą.
Na S. S Laura daj, Laura ładne imię.
Leokadia?
Leokadia to...
To ładnie brzmi nawet.
No, daj na...
Moja bab, prababcia tak miała na imię, dają na A.
Daj na C.
Grażyna.
<laughs> Halina.
<laughs>
Na Na S, Halinę!
Daj na A. Nie na S daj. Halina.
Halinę na S! Halina!
To na, no to na D. Nie, to Halina...
Nie na...
Halina, Halina!
za- Czekaj, Hali, ha, Halina zabiła Alinę, no to na D.
Halina. Bożenę daj na A.
Bożena? Nie.
Może, no ja pierdzielę.
No, Julię daj na D, bo to taka imię trochę.
Julia, Julia nie.
Czemu Julia D? To
Julia na D.
Bo...
jest spoko imię.
Dobra. A Agatę daj na A, bo to ładne imię.
Agata Świata?
Agnieszkę daj na B.
Ole daj na A.
Dobra, dobra.
Na S.
No.
Nawet wręcz.
Alicja daj na T.
Alicja w Krainie Czarów.
Dobra, Maja daj na D. Maja, Maja, Maja nie. Maja na D.
Mai jest za dużo na świecie.
No ja na D. Zuzia daj na D, bo jest dużo tych Zuzi.
Dosłownie.
Oliwia daj na A, S.
Oliwia, Oliwia na S.
S, Oliwia to ładne imię bardzo.
S.
Magda daj na D.
Ikorowi podoba się.
Magda B.
Amelia daj na S.
Amelia Nas? No to jest dobre imię.
Sonia na S.
Sonia daj na A.
Lidia daj na D.
Co to jest imię Lidia? Lidl? Co oni w
Lidia daj na A.
To jest Lid.
Lidla mieszkają? Lidli mieszkają? Lidlie, Lidl.
Patrycja to nie, nie, nie podoba mi się.
Patrycja, Patrycja C.
Daj, daj na...
Róża. Róża to taki kwiatek dają na D. Nie lubię róż, mam uczulenie.
A ja
A to jest dobre imię.
Dają na D.
powiedzieć wam, powiedzieć wam żart?
No.
Nie.
Ta syn ojca, czemu moja siostra się nazy na, na, nazywa Róża? A on odpowiada, że twoja mama kochała różę.
Syn odpowiada, dzięki tato, a tata mówi dziękuję.
Nie ma za co, nie ma za co gol Palmera w jedenastej minucie doliczonego czasu przeciwko Manchesterowi United na cztery do trzech.
Nie ma za co Bukayo Saka. Dobra. Y, Łucja daj na B.
Nie, moje było lepsze, moje było lepsze.
Nie, to wytnę. Y, to B. Y, Małgorzata daj na C.
Małgorzata D.
Taki,
Ja bym dał
Małgorzata jest
to jest,
D.
fatalna, no
to jest,
No
Małgorzata!
to jest, to jest imię nauczycielek Małgorzata.
dobra, no. Malwina to jest...
Dobra, a Malwina jest D.
What the fuck jest Malwina?
Maria daj na B.
Maria, Marysia jest na S.
Marysia jest Sigma, no.
Mam Marysię w klasie.
Marta, Martę daj na, na B.
Marysia jest, Marysia jest afroamerykańskiej granaty skóry.
Martę daj na B. Martę daj na B.
Pozdrawiam Marysię. Dobra.
Monika daj na B.
Monika.
To imię, to, to imię każdej ciotki.
Moniki już nie było na tej liście?
To imię każdej ciotki.
Monika.
Gdzie?
Monika była w...
Stary daj na S, ładne imię bardzo.
Natalia to jest S?
Dobra, Olga daj na D.
Olga daj na D.
Olga daj na D.
Paulina daj na S.
Dam na C.
Daj S Paulina, bo
Dobra.
Paulina na S?
ładne imię.
Paulina daj na S w sumie.
Na A.
Zosię daj na S.
Nawet Tadeusz miał Zosię, no to Zosia musi być na górze, bo ona ma cztery na...
Zosia, Zosia jest banger, Zosia jest banger.
Znaczy...
Dobra, spokój trochę.
No, Zosia jest na banger.
Sylwię daj na B.
Sylwia D. Da D daj Sylwię.
Dobra.
Na B.
<laughs> Na C.
Wero...
Daję, dlaczego dajemy Sylwię? Sylwia powinna być
Weronikę daj na...
Znowu Weronika a Wiktoria to nie jest to samo?
za Olgą, dokładnie. Weronika na S, Weronika idzie na S.
Nie.
Weronika jest absolutnym kinem.
Dobra, Jola...
Jola.
Jola... Ale mam ciocię Jolę, daję ją na B.
Jola to chyba schudłaś.
Daję ją na B chociaż.
Safe.
Pisz ten. <laughs>
<laughs> Sorry, Paco do mnie zadzwonił.
Żona dzwoni.
<laughs> Dobra, wpisz.
Weź pisz, czekaj. Nie, cicho ci.
Plemnik.
Tak, wpisz plemnik. Kraje
O! Ocenimy kraje. O, europejskie, europejskie, bo nie chcą nam przedstawić.
Kraje ciry.
A kraje Europy.
Weź kraje ciry. Weź cofnij.
Ile tego jest?
Dosłownie Kosowo.
Cofnij to. Cofnij to.
<laughs> Dosłownie Kosowo.
<laughs> Weź daj kraje ciry. No usuń to.
Takie...
Tam jest kraje ciry.
O, i super masz. Ci...
<laughs> Ciry.
No co to jest?
O.
<laughs>
Kraje ci... Krć, krć. Kraje czwartego.
<laughs> Znowu dzwoni.
No Paco. Sorry, kobieta do mnie dzwoni. Odbierz.
Dobra, niech on zapowiada.
No jesteś na głośniku, bad boyu, co tam?
Pozdrow YouTube'a.
Słuchaj, pierwsza rzecz.
Ale daj no!
Minecraft. Dobra, robimy. <laughs> Akacja.
Dobra. Akac... ten...
E, bez sensu.
Do wysrania, do dupy.
D.
Do dupy.
D. To jest A, to jest A.
Deski do, do dupy. Brzoza A.
To jest Sigma.
To też A. To jest tragiczne.
Deski jeszcze bardziej Sigma.
C, C. To jest C.
C.
To jest A, S. To
To jest
To jest banger.
jest S. To jest S, S, S.
Na S, na S to jest banger.
z D.
Ciemny dąb jest zajebisty.
Banger.
Nie. Dżunglowy B, B, bo jest taki brzydki trochę.
B.
To jest najlepsze drewno.
E, to jest ten. To jest słabe. To, to, to jest słabe, co ty gadasz.
To jest S. To jest S, to jest S dalej. Dobra, to daj to, a, ale daj w deski wyżej, deski daj wyżej.
To daj w...
A
To nie wiem, B.
Daj wyżej, deski są
to jest to karę... To jest to specjalne drewno, którego nie ogarniam.
No, jak ty specjalne.
świetne.
Dobra, panowie. Myślę, że to na dzisiaj chyba starczy. Fajnie było. Świetne, świetne tier listy zrobiliśmy. Mojla, powiedz coś na koniec odcinka. Za, za, jakoś zachęć ludzi, co mają robić po filmie.